Dzień dobry, witamy
Cześć, witajcie kochani. Witamy dzisiaj na pakieciku i jednej z drapuni.
w pakieciku i krzyżówce.
No zobaczymy, co tu dzisiaj przyniesie nam los, kochani.
Och, ja to zabieram.
Miśka, zabieraj. Dawaj wygrywacza do Vegasika dołożymy. To co, zaczniemy, zaczniemy od krzyżóweczki, czy krzyżóweczką skończymy?
No to daj mi tego wygrywacza. E, no to zacznij.
Zacznij?
No pewnie.
No dobra, i mnie przekonałaś w tym momencie. Tego się nie, tego się nie spodziewałem.
Widzisz? Ja, ja cię umiem przekonywać.
Mm, Miśka przygotowała do, no nie do połowy, jedną linię tylko. Jedną linię tylko albo aż.
Tylko.
Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie, czy nie będzie jakiś po, coś do, do, do drapania. Może nie będzie. Kochani, na razie co? Bez wyrazów. Nie, jedno, jeden tu jest wyraz.
No jest.
Dno. No mamy nadzieję, że to nie będzie dno.
No i nie kracz, będzie dużo, dużo.
<laughs> Że ta zdrapka się tu ładnie popisze. G M, kochani.
Będzie dużo.
Może jeszcze kawalątek? Czekajcie. O, o, żebyście tutaj lepiej widzieli. G M. I jedziemy G. Szukamy, szukamy. Tutaj mam M. G jest agat. Tutaj. G M. Wszystkie.
Wszystkie.
W bonusiku mamy M.
Mógłby się otworzyć taki bonusik, nie?
No i zobaczymy, co tutaj będzie, kochani.
Taki tysiaczek. Mhm.
M, G, M, G.
Ale byśmy za tysiąc złotych zdrapek kupili, co?
Oj.
O!
Oj, byśmy nawet, mo, nawet może jakąś paczunię byśmy sobie kupili, co?
Szalelibyśmy. Oj tak, no nie.
Może w końcu to jadę do Vegas, żeby w końcu coś zdrapać w tym, w tym Vegasie.
<laughs>
Mm, dobra, tu już, tu już nic nie widzę. Malutko, malutko.
G M, wszystko.
Mhm, dobra, zieloniutka. Bo się już rozmarzyłem, rozmarzyłem, a tu trzeba drapać, kochani. M, G jest M. Max. Um, G nie widzę już.
Wszystko.
Dobra, no to co? Zajrzyjmy, co tutaj dalej krzyżówka dla nas przygotowała. L K. Tu sobie dodrapiemy. Paprochy na bok. L K. Dobra, i tych literek szukamy. L K.
Tak zdrap, tak z siedem słówek minimum. Proszę.
Oj, pięknie, piękne emocje by tu były. To Wam zapowiadam. L K. Dobra. W bonusiku nic nie widać, nic. Z tych dwóch teraz. Oko.
Pierwszy.
Pierwszy w niebieski. K.
Hmm, hmm, hmm. Mamy L, Wolfsburg, pole. No i dobra. Na ten moment wszystko. Co w zielonej, kochani? Co w zielonej? L. Tu mam K. Tu mamy K. O, ustka.
A, widzisz.
Usteczka nasza kochana. L. Lekarz ma L oraz K. Tu mam K. Mhm, dobra. Kochani, no dużo A tu widać. Oj, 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 żeby, żeby wpadło, to wtedy, to wtedy bym sprawił tą twoją, kochanie, tutaj twoje życzenie.
Mogłoby wpaść, bo w, i w bonusiku jest
E J, E J. Lecimy E. Tutaj mam E. Lej, zobaczcie, wyrazik nam się pierwszy tworzy.
drugi.
A to drugi, bo te dno przecież, no właśnie, E.
No. No co ty?
E, E, no bo ty przygotowywałaś E. Ja się troszkę tutaj już widzisz.
Widzisz, drugi.
Fajnie, E J, E J.
Mhm.
Dobra, kochani, jedziemy do bonusika. Mamy J w bonusiku. Dobra, E. E. Pam, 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 jest J. Jest E. Mamy pole, też drugi.
Drugi.
Kochani.
Mm.
E, E. Jest J. I tutaj zostaje nam tylko podobno, ale to F. Dobra. Co na to zielona? Ten lekarz nam się tutaj otwiera, bo jest ten mnożnik, można go uruchomić i,
Ty lubisz y, w zielonej, nie? Bo mnożnik. Ale nawet jak nie będzie, to i tak go sprawdzamy. Ha, ha.
i niech sobie tutaj pięknie się mnoży nam. E J, E J, ale dużo A, kochani, ja cię. Dobra, tutaj,
Tylko teraz uważaj na kontrolne, ja cię proszę. Nie za nisko, tak?
dobra, nie za nisko, tak jest.
No.
Tutaj walniemy gdzieś, czekajcie, H, H B, Hanna Barbera, jedziemy, jedziemy, B, jest H, no i to wszystko.
Hanna Barbera, jedź.
Po jednej w bonusie nic, a co na to pokażę tutaj niebieska, jest B, jest H, B, B.
O. Jest H.
I to wszystko, misiaki. To jedziemy do zielonej. B.
I chyba tylko to.
I tylko to, ale tego A, no nie mogę. Z nie było, kochanie, nie było.
Nie.
Tak patrzę, czy coś gdzieś nie pominięte, ale jak coś, to będziemy dodrapywać. Dobra, dwie kolejne. C F. C F, kochani. C, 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 tu mamy C.
Mamy F, F. Pum, pum, pum.
Wszystko.
To chyba misiaki wszystko. C w bonusie występuje. No.
To tylko U i A brakuje.
Jeszcze szansa jest, ale czy będzie? C.
I F.
Tu mamy Zofia. Pozdrawiamy wszystkie Zofie, które nas oglądają.
Wszystkie Zosie, tak.
F. Jest jeszcze C. No i okej.
Mhm.
No to jedziemy, kochani, do zielonej. Tutaj na samej górze zaczniemy od C. Mamy F.
Masz.
Jest Puck. Mamy C. Mhm, mhm, mhm. Czy te A tu wpadnie?
I nie było. T nie było.
Mm-mm. Z, U, X też nie było.
No U nie było.
No dobra, zobaczymy. Do bonusa potrzebujemy U A.
Tak.
No to co?
No to drap.
Będzie czy nie będzie?
Z.
Mhm. I U, czyli bonus w prawie.
U.
Z, U. Z, U. U, Z, U. Już myślałem, że mamy wyraz, ale tu jeszcze kawałek doszedł nam, zobacz.
Mm.
I nas zablokowało. U, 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 tajfun, tajfun, tajfun tu nie przejdzie chyba w tej, w tej na górze.
Czyli zostają dwie.
Dwie. Dobra, tak jest.
Dwa słówka w sensie.
Dwa zdrapane w całości.
Dwie krateczki.
Mhm. U zdrapiemy jeszcze w bonusiku. I jedziemy tutaj. Z, U, Z, Z, kochani, to.
F niezdrapane masz. Wolfsburg.
I to ja drapa-, i to ja drapałem.
Teraz zauważyłam. Tak, ty.
I to jest moja sprawka, misiaki.
To twoja.
Dobra, dobra. Ale zobaczcie, na tych dwóch też tu skończymy?
Chyba tak. A to nic tam.
Ajajajajaj. Zobaczmy, co tutaj jeszcze, misiaki.
Kupiłam trochę tych krzyżówek, bo sobie do Gabusi, wiesz.
Puck. U, Z, Z. Ale tu mamy tylko jeden.
Słabiutko, nie?
<laughs> Słabiutko.
T nie było, A nie było, a jakby A było, to uuu.
Zobaczcie, jak te A tutaj się poblokowały.
Nawet I jakby było. To by było ładnie.
No to co? Zobaczmy, co tam z numerem trzecim.
Razy trzy obstawiam.
No proszę, jedynka.
O, pomyliłam się.
To jest zaskoczenie. A co miał bonusik?
Mm. Co miał?
Cztery dychy.
No to kontrolne.
Ale miał.
Miał.
<laughs> Miał, miał. No to kochani, cała nadzieja w pakiecie losów.
Oj, tak, tak.
W pakiecie losów. No i od czego zaczniemy?
Proszę bardzo.
Ja już biorę, odkładam Odkładam, kochani, biorę się za mazaka i lecimy, szukamy szósteczki.
Świnka.
Nie widać. Czternastki nie widać. Dwadzieścia trzy, no blisko, blisko. Osiemnaście. Mm-mm.
Nie ma.
Pierwszy, kochani, pusty.
To masz drugiego maluszka.
Drugi maluszek za dwa złote, szybka kasa i szukamy. Koniczynki nie ma, karty są. Pieniążek, korona i wisienki. Oj, ten dolarek by mi tutaj ładnie zagrał. Oj, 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 rekord na kanale piękny. <laughs> By był.
Co my tu mamy? No to ci teraz dam. Proszę.
O, krzyżóweczka, misiaki, czekajcie. No, może się wyrobimy. Co tak na styk tutaj jest? Nie, ja go tutaj sobie zagnę.
To ja ci będę trzymać.
Nie, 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 to nie chodzi o trzymanie, tylko żebym... Czy ja muszę tutaj? Nie, nie muszę. Dobra. Dobra, dobra. I lecimy.
U.
U. Czekajcie, ja sobie tylko mazaka ustawię. Jest tutaj U.
Ale na grubo weź, nie tak na cienko.
Udo. Ale po co? Na grubo.
No bo nie widać, no na grubo.
Na grubo chcesz, tak.
Kreseczki, o tak.
Dobra, będzie na grubo. T. Tu mamy T. No i ja tak widzisz, chyba trochę po swojemu. <laughs> Tylko jedno, misiaku. X, X. Czy tu gdzieś u nas jest X?
Nie ma, nie ma.
Nie ma. D. Dobra, na grubo i wezmę tutaj, kochani.
No weź, weź dla mnie, no.
D, D, D. Zdrowie, kochanie, zdrowie jest najważniejsze, pamiętaj.
Tak.
D, kochani, wam dużo zdrówka życzymy.
Ale masz zielonego palucha, zobacz.
Y. Y, no bo dzisiaj malowałem. A i tam, to nic. Y. Ja się nie mogłem już doczekać losów. Malowałem w robocie linię i tyle. Y, Y, Y. Jeden tylko? Ty mnie tu, ty mnie tutaj, kochanie, kontrolujesz w ogóle?
No widocznie.
Bo coś tak...
Tak jakoś patrzę się na tego zielonego palucha.
Patrzysz mi na ręce. Ty patrz na, na zdrawkę tutaj. Znaczy na tego, na AliExpress Losa.
Nie kop mnie!
Ja ci nie kopię.
Weź tą nóżkę z kapciami.
Ja tu się wiercę. M, M, M. Dobra, M. M. Mhm, dobra, V. O matko, ale mi dali litery. Ja nie widzę tu V. C.
Nie ma.
C.
Ojojoj.
H. O, trafiły mi się, co? Też nie widzę.
No nie ma. N.
N będzie, będzie N.
N masz.
Hmm, tu mamy N. Noga. Dobra, J. J, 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 J. Right. I tylko, tylko jedno J.
F.
F. Hu, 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 hu. Kro, kro, krążę, krążę, ale ja, ja go nie widzę.
A mi się zdawało, że widziałam, ale chyba nie widziałam.
L. L, L, alumn. Też jedno?
Ja cię nie mogę.
No wiesz co? O, dobra, teraz to się pobawimy tutaj. Ja się tu z wami teraz zabawię. Zobaczcie. O, o. Pierwszy.
Bardzo dobrze.
Udo. Albo się udo, albo mi się nie udo.
Teraz A.
Mm, no proszę. A, A.
Pięknie.
A, A, A.
Zobacz.
G. G nie miałem.
Nie ma.
Nie.
No Adra, panie, ty G szukasz.
Czekajcie, jedziemy dalej. Cicho, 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 cicho. No szukam, bo ja chcę już tu wyrazy kreślić, miśku, dla ciebie, a nie. Alumn? Nie. A, N, T, N?
N, N.
Co to było?
I co?
I co?
I obydwoje patrzymy.
I jak ty mnie pilnujesz?
No wcale.
<laughs> A, A, A.
<laughs>
Dobra, Z. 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 Zakaz. Mhm. Dobra. Z K W. W, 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 lew. Czekaj, jeszcze gdzieś tutaj zdrowie. R, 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 R. Right, mamy trzeci.
Mamy piątaka.
Kochani, nie będzie pustego pakieciku. R tu, R tu. Zobaczcie, K nie było.
B nie było.
Mm. P G, P G, S K?
S K. Mm-mm.
Nie. Ale i tak, kochani, raz, dwa, trzy.
B, S, E też. Piątka.
Trzy, czyli piąteczka.
Elegancko.
Piąteczka się należy, kochani.
No należy się.
Dobra, co będzie kolejne?
No to teraz będą papryczki.
Papryczki, papryczki, papryczki. Szukamy, kochani, trzydzieści dziewięć. Blisko, ale czterdziestka tu jest. Ósemeczka jest. trzydzieści osiem.
Nie ma.
Nie widać. trzydzieści cztery. Mm-mm. Blisko boczek. trzydzieści jeden. Jest.
O!
Jedynka. Mm-mm. Czwóreczka. No zobaczcie, trzy i pięć dali. dwadzieścia siedem. Hm. Tutaj dwadzieścia osiem. Dziewiętnastka. Ha.
osiemnaście.
A dwudziestka.
Też nie widzę.
Oj, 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 kochani.
Ojej, tam, ale pięć złotych masz, kotek. Dawaj do pustaku.
No to jeszcze może... A, bo Wegasik mi już uzbroiłaś, to czekajcie, ja go tutaj zagnę.
Słówka tu. A jak?
I jedziemy. B M W, B...
B M W jest. O!
Może u mnie będzie łaskawsze te słówka, co?
No u mnie nie.
Kochani, M U, M, U, Druk, D, R, U, K, O, A, Z, O, A, Z, A.
U, jest! Co to jest?
Ja nie wiem, cicho, nie, nie kracz, nie podglądaj.
No!
<laughs> Prawo, P, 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 R, A, W, O.
R, A. Co to jest?
Ty, nie wiem, poczekajcie, ja to oddalę, żebyście, nie w tą stronę, żebyście wzięli więcej. Harem.
Harem.
H, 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 nie ma h, nie ma h.
Ja cię.
Dobra, tutaj więcej h nie widać.
Galera. G, A, L, E, R, A jest.
G, A, L, E, R, A.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kazanie. Cicho, cicho. K, A, Z, A.
N, N, O kurczę.
Jest ny? Nie ma ny. Ty już, już liczyłaś te pieniądze! Poczekaj, no! Kazanie, nie mam kazania. <laughs> Ja ci zrobię kazanie po odcinku.
Ojejku. Cicho, cicho, cicho. Cicho.
<laughs> Mediator.
Mediator.
M, E, D, I, A, T, O, R jest.
E, D, I, A, T, O, R.
O w mordę.
Ja.
Obiektyw, obiektyw.
Jak ty się odzywasz? No, no.
O w mordę, o w mordę. To jest mój osobisty rekord na tej na tym losie. Cicho, cicho.
Ja cię.
Obiektyw. O, B, I, E, K, T, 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 Y.
K, T, Y.
Nie ma Y. Ło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ile to jest?
Czterdzieści złotych, kochani.
Ole!
No takich pakietów to my wam życzymy u nas na live'ach.
Jak pięknie.
No wiecie co, już tu się zaczęło ekstra, jak Miśka trzeci. Oj, oj. No bo to tak się, na tych małych jak się fajnie zacznie, to później fajnie leci.
Jejku! Ja, czterdzieści pięć złotych masz. Oj, jeszcze wegasik twój, proszę.
A jeszcze mam Wegasika. Proszę mojego tutaj wygrywacza.
No to ja będę, ja będę zaznaczała te miliony.
Ja przybliżam, kochani, i szukamy. No tu prawie się poszczęściło, prawie, prawie. I szukamy linii. Trzech takich samych, dwójeczka pusto. Tutaj żaróweczki nie grają. Oj, te wisienki by tam tutaj dały pięć dyszek i ja cię kręcę. I zobaczcie, dwa razy bar. No, Wegasiku, proszę, nie zawiedź mnie. <laughs> Daj mi coś tutaj, ja cię tak rzadko tutaj w tym moim wygrywaczu używam.
<laughs>
Ósemeczka. Oj, piłki, piłki prawie zagrały ze mną. Tutaj niestety nic. Oj, dzwoneczki za siedem stówek i ja nie mogę. Kochani, pojedynczo. Pojedynczo. Trzynastka, no tu świnki nic nie dają. Oj, blisko zwrocików czternastce i... Ja nie mogę, ale mam pakiet.
W ostatniej.
W ostatniej jest dyszka.
Jajku, mężuś, zobacz.
Normalnie banany na buziakach. Kochani, banany na buziakach.
Ajajaj. No to pokaż, co masz.
Dzisiaj piękne pakieciki. Piękny pakiecik.
No, kochani, pięćdziesiąt pięć złotych.
Miśki, kochani. Na trzydzieści dziewięć, więc jest plus.
Na trzydzieści dziewięć. Z krzyżóweczką mówimy, z krzyżóweczką.
Tak, tak, bo dołożyliśmy krzyżówkę za dychę. No brawo!
Brawo!
No mordeczki się cieszą nasze kochane.
Buziaki słońca nasze, bardzo wam dziękujemy za wszystko.
Słoneczka nasze, życzymy wam, życzymy wam na naszym live'ie pięknych wyników, samych plusów.
Jest tak. Oj tak.
Ojej, samych plusów, kochani, a może jakaś główna wygrana, no. No tego życzymy.
Wdzięczni wam jesteśmy.
Tak.
Serduszka za wasze serduszka.
Buziaki, pozdrawiamy.
Buziaki, słodziaki.
Pa, pa.
Pa!